Co najmniej pod jednym względem Legionowo może uchodzić za peerelowski relikt. Wszystko przez ryczałtowe rozliczanie się z ilości odprowadzanych do kanalizacji ścieków. Jeszcze kilka lat temu korzystało z tej możliwości prawie tysiąc osiemset gospodarstw dysponujących własnymi ujęciami wody. Korzystało, bardzo korzystając na tym finansowo.
Gospodarz indywidualny, że tak go nazwijmy, deklaruje, że u niego mieszka jedna, dwie lub trzy osoby i wtedy te osoby wrzucają po trzy metry sześcienne ścieków na miesiąc.
Tak bowiem reguluje tę kwestię prawo, sęk w tym, że to całkowita fikcja.
Ten ryczałt, który jest ustalony przez ustawodawcę, trzy metry sześcienne, jest poniżej tego, co statystyczny obywatel zachęcony do oszczędzania zużywa. A oni jeszcze nie mają motywacji do tego, żeby oszczędzać, czyli na pewno zużywają więcej.
Aby nabrać co do tego pewności, wystarczy pogrzebać w miejskich statystykach.
Dwadzieścia kilka lat temu, kiedy miasto miało podobną liczbę mieszkańców, zużywaliśmy dwa razy więcej wody. Na pytanie, czy jesteśmy dzisiaj brudniejsi, w związku z tym odpowiadam nie. To pokazuje tylko, że olicznikowanie mieszkań i olicznikowanie domów spowodowało, że zużywamy ponad połowę wody mniej.
P W K od dawna eliminuje różnicę między ilością ścieków fakturowanych a tych odprowadzanych do oczyszczalni Czajka. Zaczęto od zabezpieczenia systemu przed infiltracją wód gruntowych i wyeliminowania nielegalnych podłączeń do kanalizacji deszczowej. Namierzono ich dotąd ponad dwieście sześćdziesiąt. W ramach kampanii na rzecz opomiarowania działano i prośbą, i groźbą. Zobowiązuje do tego nowy uchwalony przez miejskich radnych regulamin zaopatrzania w wodę i odprowadzania ścieków. Na podstawie danych z ratusza P W K weryfikuje też liczbę mieszkańców w danej posesji. W przypadku czterystu sześćdziesięciu ryczałtowców to jednak nie wystarczyło.
Wiedząc, że produkują tych ścieków o wiele więcej, wiedząc, że często mieszka u nich dużo więcej osób, wiedząc, że mają jakieś inne elementy, które mogą mieć wpływ na produkcję tych ścieków, zaczęli bardzo mocno atakować P W K Legionowo.
Jak pewne dobro się odbiera, pewien dobry układ się odbiera, no to na pewno to boli, na pewno jest to protest. No i na pewno też opozycja podnosi głosy, że to nie jest do końca zgodne z nieidealnym w Polsce prawem.
Na ironię zakrawa fakt, że wśród licznikowych kontestatorów są ludzie w Legionowie znani, poważani i decydujący o jego losach, często również bardzo zamożni.
Ujawniliśmy co najmniej kilkanaście takich przypadków, gdzie nasi, gdzie nasi mieszkańcy mają baseny. Te baseny Zarówno kryte, jak i otwarte.
Oni, jak łatwo się domyślić, na apele P W K zamknięci są najbardziej i trudno się dziwić, skoro za jednym zamachem zrzucają do kanalizacji kilkaset metrów sześciennych wody, w tym, że płaci za nich reszta legionowian, problemu nie widzą.
Prawda obiektywna jest taka, że wszyscy mieszkańcy, którzy racjonalnie użytkują wodę i mają liczniki, dokładają się w swoich rachunkach do tych, którzy nie mają motywacji do tego, żeby oszczędzać.
Ja nie chcę nic złego. Chcę tylko tego, żeby oni płacili za tę ilość ścieków, którą wrzucają do systemu.
Straty, jakie P W K oraz jego klienci ponoszą przez kanalizacyjny ryczałt, szacowane są na co najmniej milion złotych rocznie.